O jen, kurde. O!
Hmm. Really haven't changed one bit, have you? Wow. Hmm? Tobias.
Hey, Nick, the house. It's yours.
Finally, after so long. Thanks, man. It's been years. Decades at least, since I've been inside this house. I lived here when I was just a kid, with my family. My mom, my siblings, my, uh, my dad. I received a call from Tobias telling me that they were finally ready with the repairs this morning. Took them long enough. <laughs> It's funny. Even after what happened, and all that time away from home, it looks just like I remembered it to be. Is my memory that precise? Uh, of course, things like the furniture and photos aren't here anymore, but hey, can't blame anybody for that. <laughs> Right, right. I guess I better use that memory for something useful. I don't have the full story, nor do I know why it happened, but I can tell you how it started. Everything else is up to you to figure out. This is the story of the night I lost my home, my childhood, and almost my family. When Five Nights at Freddy's just ended.
Hej, cześć. Z tej strony Xen. Witam was w grze The Joy of Creation, fanowskiej grze, fa-, fanowskiej grze Five Nights at Freddy's. Oj, od dłuższego czasu chciałem to nagrać, ale no, ta gra jest dość trudna, więc <laughs> w sumie to mnie zatrzymywało. Ale gra jest naprawdę świetnie zrobiona. Więc co, zaczynamy pierwszą noc już z grubej rury od razu. Także let's go. A, mam wybrać memory, okej. Jezu, ale muzyka. No dobra, lecimy. Jakieś łóżeczko, pokój dziecięcy. Zaczynamy.
Where was he?
What did you see?
There, there, Dad, next to the door.
Uh, hello? Uh, what are you doing in our house?
Dad, is the stranger okay?
Yes, yes, he's okay. Don't worry. He just seems, uh, confused. Uh, ex- excuse me, sir, can you tell me your name? Look, man, if you won't talk, I'm calling the police. You can't just barge into someone's house like this. Are, are you hurt? Do you need any help?
Honey, what's going on?
I don't know. This man suddenly appeared in our house. We may saw him come out from the basement, but I don't know how long he's been here or what. Michael! What? I, uh, I mean, my, uh, uh, my name, it, it's Michael. I'm Michael. I, uh, uh, you, you asked me that b- before. Um, <clears throat>
Daddy, Michael kind of sounds like you.
Excuse me, <laughs> but just what are you doing in our house? The sun's about to go down. I don't think you should be here.
uh, yeah, I was just saying that. You, uh, you, uh, you, you look a little bit roughed up. What happened to you? I, I, I don't know. I, I can't remember. Uh, I'm sorry, but, but I just, I, I just don't know.
Michael should get up. The floor is bad. Daddy, can we help Michael? Nighttime is coming and it would be bad to leave him outside.
Uh, I, I mean, I, I guess. Uh, can you stand? Uh, I, I think so. A, a bit. I, I just feel a bit, um, dizzy. Yes, dizzy. Come on, man. Let me help you up.
After that, Dad carried the stranger to our guest room. He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night, or at least while I collected his thoughts. After that, Mom put me in bed. I can't remember much about Michael, but I knew he wasn't a bad person, or at least he didn't look, you know, dangerous. I was young, so I guess I just didn't know any better. Certainly didn't know what a burglar was, that's for sure. Um, not that I was implying he was, I'd never talked to him again after that. Well, except for when the storm happened. That's when I woke up on my bed and I saw them.
Chyba się zaczyna. Okej, spacja, żeby siedzieć lub stać. Tutaj, które dobry.
Coś czuję, że będzie masakra.
Hello? Uh, hello, hello, uh, Nick?
O kurde, ale grafika.
Uh, hey, little Nicky, it's me, Michael. And hey, don't say anything back to me, okay? There are monsters around that'll hear you if you do. Now, don't be scared, Nick, okay? Listen to me, and we can defeat those monsters, all right?
Okej.
Okay, so these monsters might look, uh, surreal. Uh, you know, don't look at them too long or you'll feel weird and see creepy things. When you do, turn on your desk lamp next to your bed. You'll feel safe there. Uh, the more you stare at the scary monsters, the worse you'll feel, all right? Uh, all right, all right, all right. Um, okay, first things first.
Ja pierniczę.
Uh, Freddy, uh, the fuzzy brown bear.
Ale... <laughs>
Uh, he... Okay, uh, so to recap, um, Freddy is at the window, so if you see him peeking, close the curtains until he's gone.
Dobra. Tak.
Uh, Bonnie will knock on the door and open it afterwards. Uh, disable the lights and sit down until he leaves.
Okej.
Chica will try to stun you by scaring you, so if you see her peeking through the closet, shut off your lights and don't pretend to sleep. She'll think you're gone.
Okej.
And Foxy will appear under your crib and move upwards. So when he's next to your bed, pretend to sleep until you hear him leave.
Okej.
All right, you got all that?
Jezu.
All right, good.
Ale dużo rzeczy naraz od razu jest.
Uh, listen, I have to go, little buddy, okay? Just hang in there. Oh, they'll leave at six A M I'm sure of it. You can do this.
<laughs> Okej, dobra. To próbujemy. Próbujemy. Będzie ciężko, coś czuję. Mhm. Chyba się zaczęło z tym deszczem razem. Dobra. Freddy jest przy drzwiach. Tak, jest tutaj. Dobra. <gasps> Jezu! Nie! Ja pierniczę, jaka animacja. Dobra, ginę. Ja pierniczę, ale naraz wszystko weszło. O jen, kurde. O! Ty, co ja mam zrobić? Przecież on pukał? Ja ty, nie, no nie, no zaczęło się z grubej rury, widzę.
Hello? Uh, hello, hello, uh, Nick? Uh, hey?
Mogę cię jakoś pominąć? O, dobra, pominąłem cię. Dobra, zapalamy światło. Teraz mniej więcej wiem, o co chodzi.
Czyli jak on puka, to niekoniecznie od razu wchodzi ten Bonnie. Dobra. Tyle chciałem wiedzieć. Dobra. Jak on puka, to mam usiąść i wyłączyć światło. Dobra. Bo Freddy jest przy oknie, Foxy jest pod moim łóżkiem, a Chica jest w klozecie. Dobra. Czyli w tej szafce. Okej. No jedziemy. Co to było? Co to było? O kurde. Siema. Mam nadzieję, że teraz nie wyjdzie mi. Dobra. Siedzimy, siedzimy. No nie. Dobra. Dobra. Czy, aha, czyli on puka kilka razy, tak? Jestem ciekaw, co brzmi, co, o co chodzi z tym zielonym światłem. Dobra, to sobie staniemy. Czekamy, czekamy. Dobra. Ale jest klimacik fajny, naprawdę. Dobrze zrobiona jest ta gra. Jestem ciekaw, co będzie w następnych. Co to? Słyszycie to? Co to za odgłosy? Siema. Spadaj. Nie. To, dobra, to Chica weszła chyba. Siema. Siema, Bonnie. Dobra. Pośpimy sobie trochę. Żeby tutaj nam Foxy nie wszedł. O kurde, ale mi serce wali. Dużo się dzieje od razu. Naprawdę dużo się dzieje. Ale dobrze, dobrze. Pierwsza noc nie jest od razu spokojna jak... Pierwsza A M dopiero?
O kurde. Szybko śpimy. Udajemy, że śpimy. Dobra. Damy radę. Damy radę, czy nie damy rady? Będzie mi skrobał tutaj, kurde, cholernik. Druga w nocy. Ty, ale wolno tu czas leci, co jest? Nie mogli tego jakoś przyspieszyć? Dobra, jesteś. Siema, chica. Chyba ogarniam, o co tu chodzi. Dobra, zamknęła drzwi. Ten sobie poszedł. O kurde! Spadaj. Spadaj, spadaj, spadaj. Dobra, poszedł sobie. Czemu jest na żółto tam? Coś na żółto miga. Znowu na żółto. Nie wiem, na żółto, ale puka cały czas. Dobra, będę się patrzył na lampkę, bo to chyba najlepiej jest. O, i tak kątem oka tylko patrzeć na... Dobra. Otworzę drzwi, od razu wyłączam. O, siema. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Cześć, chica. Pójdziesz sobie? Dzięki. Siema. O. Idź sobie, dobra? Dobra, zaczyna mi jakoś migać ekran i zaczynam się bać. No, drapie tutaj. Drapie, drapie. Czemu mam na czerwono tam teraz? Jest trzecia w nocy, dobra. Zaczyna mi się trząść ekran jakoś dziwnie. Co jest? O, złe przeczucia, ludzie. Czemu mi się zaczyna trząść ekran?
O nie. Muszę szybko ogarnąć. Dobra. To zasłaniamy. Jakby nie mógł mieć cały czas zasłoniętych drzwi. Znaczy, zasłon. Dobra, idziemy spać. Chociaż na trochę. O kurde, no właśnie o to mi chodziło. Ty, ale czemu mi zaczyna migać ekran? Nie rozumiem tego. Czemu? Czemu na czerwono jest? Czwarta. Oj, chyba nie jest dobrze. Czemu jakaś kołysanka się włączyła? Dobra, dawaj, dawaj. Jakaś kołysanka cholerna się włączyła, ale czemu? Dobra, wszystko się tutaj ogarnęło. Ale ja się nie ogarnąłem. Jest czwarta. A mi chyba serce zaraz wysiądzie. Ja pierniczę. No ale nic, no to jest moja pierwsza próba. Jezus Maria, on wali w te drzwi. Wydaje mi się, że jak na pierwszą próbę do czwartej A M chyba jest dobrze, nie? Nie, ja coś czuję, że ja umrę zaraz. Dawaj, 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 dawaj. Piąta, szósta i, i kończymy to. <laughs> Proszę, jestem małym dzieciaczkiem niewinnym tylko. Siema. Dobra. Cicho tam, chica. Dobra. Uh. Jest w miarę git. Jest piąta A M. Dobra, ostatnia godzina. Ale już mi się tak trzęsie ekran. Czy ja siedzę, czy nie? Chyba siedzę. Co się dzieje? Co się dzieje?
O nie. No to muszę to i szybko Foxy'ego zrobić. O, to ginę chyba. O! Jeny, ale ten Foxy jest straszny. Ale dobry Foxy jest. Ja tej. O kurde, dobra, wiecie co? O kurde, dobra, wiecie co? Jak na razie może z, y, skończę tutaj odcinek. Proszę, dajcie mi jakieś rady na pierwszą i na drugą noc, y, która będzie. E, z chęcią sobie tutaj poczytam, ale gierka jest... Mua. Naprawdę grafika jest super. Ten Foxy jest świetny po prostu. No, czuję, że... Oj, będzie z tego seria na pewno. No, będzie na pewno. Bardzo mi się podoba gierka. Jest dość trudna i dużo rzeczy trzeba ogarnać, ogarniać w, naraz. E, tak jakby od razu wrzucają nas na głęboką wodę, ale jest naprawdę super.